Witam na kanale Kwasogranie, Franek Kolani za sterami Bristol Rovers Ipswich Town. Przed nami mecz Bristol Rovers, dwudziesta czwarta lokata, więc pewnie pójdzie, pójdzie gładko, aczkolwiek zawsze musimy szanować przeciwnika, pamiętajcie o tym. Sprawdzimy sobie raporty, jakie przesłał nam scout. Jest Whittaker, milion sześćset P S, Cooper, środkowy obrońca. Jest dużo zawodników wolnych, jest Oliveira, ok, Lovat. No, będziemy mieć na pewno na uwadze e, tutaj zawodników, których nam pokazują skauci, aczkolwiek no, pamiętajcie, będziemy teraz awansować, mam nadzieję, do e, Championship w tym, po tym sezonie. Pierwsza, druga lokata jest w naszym zasięgu. No i oczywiście e, trzeba, e, trzeba dokonać wzmocnień. Ten zespół wydaje mi się, że nie jest przygotowany na rywalizację, na rywalizację w Premiership. Mogłoby się to skończyć tragicznie. Azevedo zostanie za Azevedo wpuszczony Clark. Tutaj Westbrook zostaje, Mompanzu, Boxall, Tomkinson, Aljo zostaje, Fulgencio, Valencia zostaje, Collins, Amo jak najbardziej tak. Jak widzicie, Mompanzu wszedł za Finleya. Finlay no, musi się postarać, żeby wrócić do składu. Alipour, Swoboda, Tudor, Harrison. No myślę, że jak najbardziej taki skład zostaje. Zapraszam Was na mecz z Ipswich Town. Kolejny mecz na pewno będzie troszkę zmieniony, troszkę zmieniony skład ze względu na będzie troszkę zmieniony skład ze względu, wiadomo, na mecz pucharowy z Leicester City, no, który jest priorytetem, który jest priorytetem, puchary są priorytetem, chcemy wygrać, no, żeby mieć przybliżony awans do gry w pucharach europejskich. Nolan, Nolan, świetny piłkarz, który no, też mógłby zasilić, tak samo Norwood, to są piłkarze, którzy mogliby spokojnie zasilić szeregi, szeregi Bristol Rovers. Musimy teraz pełne skupienie, ponieważ już Norwood, Jackson minął trzech obrońców, Jakolla na szczęście na posterunku, no i udało się wybronić, udało się wybronić tym razem. Dużo szczęścia mieli piłkarze, piłkarze Bristol Rovers. Jakolla kolejny raz broni się przed stratą bramki. Clark atakuje Clark, Fulgencio, już rozpędzony Fulgencio Meksykanin po prawej stronie.
Oddaje piłkę Amo. Amo próbował jeszcze raz pchnąć ją do Fulgencio, niestety tak się nie dzieje i Jackson rozpoczyna kolejny rajd. Piłka do Nolana, wycofanie, lekkie, lekkie spowolnienie akcji. Penny, Penny, Aljo. Za wysoko kryje Aljo, Tomkinson, minięty obrońca. Pięknie, no, piłkarze Ipswich Town, na pewno będzie to wyzwanie dla obrońców Bristol Rovers, bo rzeczywiście pełna determinacja, dwudzieste czwarte miejsce, ale jednak, jednak pełna determinacja na wygranie tego spotkania, a Bristol Rovers przecież też nie przyjechało tutaj po jeden punkt, tylko po trzy punkty. Clark wrócił na lewą stronę, no i niestety to zagranie nie mogło się podobać trenerowi Frankowi Kole. Oddajemy piłkę bez niczego, bez gry. Jackson, Clark będzie próbował Clark zablokować to dośrodkowanie, nie udaje się. Jest Aljo po drugiej stronie, no i Jakolla. Kolejna, kolejny wyrzut naszego bramkarza, rozegranie na krótko z Aljo, uruchomienie Fulgencio po prawej stronie, no i tutaj będzie szukał Fulgencio pomocy, nie, rusza sam, rusza sam, napędzając atak Bristol Rovers, próba zagrania piłki do środka, nawet nie dośrodkowanie, a takie lekkie podanie w pole karne. Teraz wymuszony błąd na piłkarzach w niebieskich strojach. Szczęście w nieszczęściu, piłka dochodzi do Collinsa. Collins zabiera się z tym podaniem, dośrodkowanie jeszcze udało mu się dośrodkować, ale niestety zawodnik w zielonym stroju nie doszedł do tej piłki. Jest Aljo, jest Mampanzu, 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 no i było blisko, było blisko na e, pierwszą akcję Bristol Rovers. Niestety teraz e, znowu Norwood, znowu Evans, e, Nolan. No i akcja w drugą stronę, akcja w drugą stronę, Ipswich Town, naprawdę mocny skład, Norwood, kolejny raz świetnie do Masona, Mason, Norwood, Fraser będzie próbował strzelać, jest Mampanzu, świetny powrót naszego pomocnika, Fulgencio, wychodzi Westbrook, w końcu Westbrook może pokazać się z dobrej strony, akcja koronkowa, podanie, aj, teraz zatrzymywany, zatrzymywany przez wracających obrońców, nic nie mogli zrobić piłkarze Bristol Rovers. Jackson, Mason, lekko podmęczony piłkarz Ipswich Town, kolejna akcja tego piłkarza po prawej stronie, no i na szczęście wybija piłkę na rzut autowy. Mampanzu, gra wznowiona, zagranie po trójkącie, Mampanzu próbuje tutaj oszukać piłkarzy Ipswich Town, rozgrywa piłkę do Aljo, już myślałem, że powędruje futbolówka do Fulgencio, ale tak się nie stało. Westbrook, dobra piłka do Mampanzu, Aj, Mampanzo zakiwał się, mógł uruchomić Collinsa. Byłby sam na sam z bramkarzem drużyny niebieskich, no ale niestety teraz trzeba wracać. Alcho, Penny, kto będzie, wyjdzie zwycięsko z tego pojedynku. Na chwilkę udało się przerwać tą akcję, ale Alcho walczy do końca. Drugi zawodnik powstrzymany przy tym ataku, no ale to i tak na nic się nie zdało. Aj, błąd teraz piłkarzy Bristol Rovers. Błąd piłkarzy Bristol Rovers. No i chyba mówimy tutaj o golu samobójczym. Mówimy tutaj raczej o bramce samobójczej. Jackson strzela, czterdziesta czwarta minuta. Ten rok dwa tysiące dwudziesty trzeci nie zaczyna się dla nas dobrze. Kolejna, kolejna porażka w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Westbrook, Collins, Mo, Alcho. No i sędzia nie pozwala dokończyć, nie pozwala dokończyć spotkania. Ajajajajajajaj, Clark. Błąd naszej drużyny. Collins, Evans, piłkarze z ławki czekają na szansę. czterdziesta siódma minuta. Na razie trener Kole nie podnosi nikogo z ławki rezerwowych. Fulgencio nabiera rozpędu, pcha piłkę do Mampanzu. No, tutaj Finlay może byłby tym motorem napędowym drużyny. Teraz Mampanzu, świetna piłka do Westbrooka. Westbrook z daleka próbował Hadley, e, chyba czubkiem palców e, udaje mu się obronić ten strzał Westbrooka. No, dość niespodziewany strzał naszego zawodnika. Dośrodkowanie, próba lekkiej wrzutki przez Mampanzo. Próbował, próbują już wszystkiego, żeby minąć dobrze grającą dzisiaj obronę. Tak jak mówiłem, nie możemy lekceważyć przeciwnika. No i oczywiście Ipswich Town daje nam lekcję dobrego futbolu. Nolan, Nolan radzi sobie tutaj z zawodnikami, z zawodnikami Bristol Rovers. Teraz Westbrook walczy, Valencia o piłkę, dzisiaj w ogóle praktycznie niewidoczny. Ammo, Valencia może teraz podłączy się do akcji ofensywnej, jak cały mecz odpoczywał. Świetna piłka do Ammo. Ammo zakołysał obrońcami. Mamy jeden jeden na stadionie Ipswich Town. jeden jeden, pięćdziesiąta dziewiąta minuta i szansa na trzy punkty w końcu, w końcu Ammo przebudzenie. Piękna akcja, piękna kiwka. No i najważniejsze, że strzał zakończył się golem.
Zobaczmy to jeszcze raz. Ammo zaskoczył, zaskoczył bramkarza, zaskoczył bramkarza drużyny przeciwnej. Zobaczmy, jak to się kształtuje na boisku. Walencja, wejdzie Papin, Mampanzo, wejdzie Finlay. Mampanzo się dzisiaj napracował, ale tutaj Finlay może bardziej przyda się w tym meczu na kolejne minuty. Prowadzi swoją finezyjność w zagraniach. No i troszkę poruszy ten atak z przodu. Mampanzo naprawdę dużo dzisiaj pracował. Walencja, no nie mogę powiedzieć, ostatnia akcja <laughs> na plus, ale reszta meczu bardzo słabiutko. Teraz Fulgencio już Finlay przy piłce i rozpoczyna ten doświadczony pomocnik Wright i jest blisko pola karnego strzał. No i oczywiście po podaniu Fulgencio mamy dwa jeden, sześćdziesiąta czwarta minuta, tylko wszedł na boisko Westbrook dokonuje, Westbrook dokonuje podwyższenia. Oni znają się, grają już drugi sezon, czy trzeci razem, więc znają się bardzo dobrze, tworzą trzon, tworzyli do tej pory trzon linii pomocy Bristol Rovers. Co tu tutaj dużo powiedzieć? dwa jeden, szybkie wyjście piłkarzy Bristol Rovers na prowadzenie, pomimo tego, że drużyna niebieskich jest drużyną dzisiaj przeważającą i wydaje mi się, że ogólnie lepiej weszła w to spotkanie. Teraz Jackson jeszcze raz próbował zakręcić obrońcami Bristol Rovers. Piłka do Clarka. Clark może się teraz wykazać akcją ofensywną. On zawsze to robił, zawsze to potrafił. Wejście do środka, nikt go nie kryje. Jeszcze strzeli bramkę. Jeszcze przejdzie. No, myślałem, próbował oddać strzał, nie, tym razem nie dośrodkowywał, próbował zaskoczyć bramkarza, no, przebiegł boiska, wszedł w pole karne z taką łatwością, że no, należało mu się to wykończenie. Norwood. Jackson zatrzymany. Finlay bez problemów radzi sobie z obroną, z linią pomocy Ipswich Town. Teraz przerzucenie piłki, a i miało być przerzucenie piłki do Papin, ale tak się nie stało. Tak się nie stało. Finlay, jest Collins, dzisiaj w ogóle praktycznie niewidoczny, Westbrook, Finlay, Clark, no i tym razem zły wybór naszego pomocnika. Piłka w przynodze Evansa, Frasera, tym razem to niebiescy prowadzą futbolówkę przy nodze. Penny. Penny, lewa strona, Alcho musi wracać, dobra piłka do Tomkinson, do Norwooda, Tomkinson przy zawodniku Ipswich Town. Będzie zmiana, zejdzie Westbrook, który no, nie wygląda już najlepiej, wejdzie w jego miejsce Kamara i to on będzie i to on będzie wypełniał teraz lukę tutaj zamiast Westbrooka.
Jakola, szybkie rozpoczęcie, szybkie rozpoczęcie Jakoli. O, wybrał Alcho e, rozegranie z Boxalem, wznowienie do Papin. Papin przyjmuje, uruchamia Clarka, który znowu ma szansę tutaj na skrzydle coś podziałać. Clark przechodzi obrońców, tak jest, minął obronę, teraz lekkie dośrodkowanie, jest Alcho z drugiej strony, zamyka to nasz pomocnik, będzie dośrodkowywał, ale zbytnio wyrzucił piłkarzy, piłkarzy Bristol Rovers, zbytnio wyrzucił poza linię obrony, no i niestety muszą teraz zaradzić sobie obrońcy, żeby wrócić, no i nie dać sobie strzelić bramki. dziewięćdziesiąta minuta, na pewno teraz trzeba poszanować futbolówkę, tak jest, trzy punkty, jednak ten rok zaczyna się dobrze dla Bristol Rovers, dwa tysiące dwudziesty trzeci, rozpoczynamy karierę, kontynuujemy karierę Bristol Rovers, Jakola zadowolony, Westbrook, Boxall, no mają się z czego cieszyć piłkarze, mają się cieszyć z czego piłkarze Bristol Rovers wygrali fajne spotkanie, choć nie byli drużyną przeważającą. Końcówka może tak, zmiana Finleya dała dużo, Kamara tutaj no nie mógł się popisać, Tomkinson, Boxall, gorsze troszkę spotkanie, ale obrońcy zagrali naprawdę dobrze. Ruszamy z kolejnym spotkaniem. Teraz, jak wiecie, będzie przed nami mecz, mecz z West Bromwich, na który zapraszam w kolejnym odcinku. Dziękuję za oglądanie, zostawcie komentarz, subskrypcję, no i widzimy się w kolejnym odcinku Kwasogrania. Trzymajcie się, cześć.